Cześć, witajcie. Było sporo pytań odnośnie tego, jak rozwiązane mam nawadnianie. Tutaj mam podpięty programator Water Timer z Plantita. Prosty z Allegro. Aktualnie ustawiony na 1 minutę nawadniania co 48 godzin i myślę, że to wystarczy. A teraz przenieśmy się już do folii, jak tam to jest rozwiązane. Tutaj przychodzi woda z węża zasilającego, z wodociągu i tutaj mam taki trójnik w tą stronę otwarty do linii nawadniania. A w chwili, kiedy chcę nawozić, to otwieram sobie jeszcze tą część i tutaj podpinam sobie wężyk z pompką do kanisterka i w ten sposób nawożę. Całość zrobiona jest to jest rura PP nawadniająca wysokociśnieniowa FI 16 mm. Oczywiście puszczone na trójnikach, na każdą stronę mam po 3. I do tego mam takie kroplowniki przy każdej roślinie do regulacji wyregulowane tak, że w przeciągu tej jednej minuty na jedną roślinę wychodzi około 400 ml. Pojawiały się też tam opinie, że należy wycinać miejsca na wsadzenie roślin w X-a. Ok, zgadzam się z tym. Ja wyciąłem w kółka, ponieważ chciałem stworzyć takie misy, gdzie ta woda będzie mi się zbierała. Jak widzicie, jest mokro, bo przed chwilą nawoziłem z tej mojej pompki. Wiem, że muszę się liczyć z tym, że będę miał przerosty chwastów, no ale coś za coś. Widzicie, mam też posypane na ślimaki, ale piwko też się sprawdziło. W kolejnym filmie przedstawię Wam, jak sobie nawożę, dlaczego wybrałem akurat taki model nawożenia.
Tutaj, jak widzicie, krzaczki bardzo ładnie idą. Tutaj, no, one były znacznie mniejsze. Tutaj niestety ten już chyba jest spisany na straty, ale w domu mam jeszcze 3 zapasowe sadzonki, to będę mógł to wymienić. Ten też nie wygląda najlepiej, a pokażę Wam, jak sprawdziło się piwko na ślimaki. Tutaj mamy ślimaczka. Nie wiem, czy go widać, ale parę się złapało. Jak widać, rośliny są w dobrej kondycji, mają nowe przyrosty. O, tutaj też wszystko w jak najlepszym porządku. Tutaj puszczają nowe, bo one były obcinane przed całym przesadzeniem. Zobaczymy, co nam dalszy czas pokaże. Jeżeli się podobało, łapka w górę, zostawcie komentarze, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, na wszystkie Wam odpowiem i do zobaczenia w kolejnym filmie.